Dzisiaj na kampusie uniwersytetu różne warsztaty i wydarzenia. Pan wspomniał coś już o samowoli budowlanej, także tak, to będzie w opisie. O. Był jakiś pokaz, chyba już go nie ma, bo publiczności nie ma. Właściwie pokaz jest, tak. Kolejka ludzi, jak widać. Zdjęcie sobie można zrobić. To jest obserwatorium. Jak widać, już wstęp na górę chyba. Ale niezła kolejka.
Fajne zestawienie w rakiecie Kosmonauta i ten.
Czekaj, czekaj. Polskie Towarzystwo Miłośników Astronomii.
Opcji.
No, o, witam czołem.
Cześć, Szymek.
Cześć też.
Cześć.
No niestety pecha.
<laughs> No.
Witam, witam. Słońca już niestety nie zobaczymy teraz.
A.
To właśnie.
My to tylko na moment przebitki porobić, bo 17 jakiś wykład jest z Galerii Ślędzińskiej, to musimy lecieć, wiesz.
A, no tak.
Przypominam, tak, to nielegalna samowola budowlana tutaj, bo prezydent Białegostoku wydawał decyzję na wywłaszczenie działkowców, będąc pracownikiem inwestora, czyli nie miał prawa tego robić.
Tak, więc słuchajcie, tak wyglądają na stacji kosmicznej, która się przemieszcza gigantyczną prędkością.
No i co jeszcze? I ten kampus powinien powstać bliżej Politechniki, kampusu, wspólny kampus dla Politechniki Uniwersytetu Akademii Medycznej miał powstać przy ulicy Świerkowej.
I jak widzieliście i słyszeliście, nawet mamy tutaj naszych innych polskich reprezentantów, nie tylko nam się udaje z ISS-em połączyć.
Kogoś z dziewiątego regionu słyszeliśmy, czyli to jest region, gdzie jest Katowice, Kraków.
Mazowieckie, tu jest czwóreczka.
Mhm.
Kiedyś takie przypisanie było bardzo na sztywno, teraz to troszeczkę się rozluźniło, bo ludzie się dużo bardziej przemieszczają, a nie zmieniają znaków. Kiedyś to było tak, że jak
Tutaj jeszcze zobaczymy kolejkę do planetarium. Ominiemy kolejkę. Może pójdziemy schodami.
Dzień dobry. Jesteśmy na górze obserwatorium, więc piękny widok. Idziemy.
Europa się składa na to. I oczywiście to nie jest jedna wielka tafla szkła, tak jak tu jest jedna tafla, ale ta plansza z tyłu pokazuje, że takie duże teleskopy robi się z segmentów, czyli z takich jakby sześciokątnych plastrów miodu. Śmiało, tak jeszcze.
A te światła od miasta tam nie przeszkadzają?
Światła? No, trochę przeszkadzają. Trochę przeszkadzają. Miejsce nie jest może takie idealne, bo najlepiej je budować w górach, wiadomo, nie? No ale i jak obserwatorium uniwersyteckie wybudować w górach? Musi być przy uniwersytecie. No chyba że się mieszka w Krakowie, no to tam Uniwersytet Jagielloński już ma bliżej do tych gór. I tam jest w górach. Co jeszcze chcecie wiedzieć? Jakie pytania?
Co można zobaczyć?
A jak daleko no, jest w stanie na tym teleskopie, tam, jakie odległe te gwiazdy tam można czy...
Przybliżenie.
My tego nie określamy, bo nam nie jest to potrzebne. My po prostu obserwujemy konkretny obiekt, jakiś. Dostajemy alert od naukowców, obserwujcie to, na przykład galaktykę, bo wybucha tam supernowa. I my wtedy obserwujemy to, co jest w stanie zobaczyć. Jak będzie coś bardzo ciemnego, to nie jesteśmy w stanie sięgnąć, bo za mało. Ale jakieś efekty mikrosoczewkowania grawitacyjnego nawet obserwujemy, kwazary i tego typu rzeczy.
A to nie jest też tak, że to, co właśnie my widzimy, to już się dawno stało i teraz.
No tak, bo my obserwujemy tą przeszłość, tak? Samo Słońce widzimy takie, jakie było 8 minut temu. Księżyc był jakby sekundę, sekunda światła dzieli nas od Księżyca. Do Słońca 8, do krańców Układu Słonecznego jest to kilkanaście godzin, a do najbliższej gwiazdy poza Słońcem 4 i to z takim małym ogonem.
4, 4 lata, tak.
Więc
No a te wybuchy supernowej, to ile to trwa? To chyba to są całe miliony lat.
Nie, sam wybuch to...
Nie, sam wybuch nie jest, bo my obserwujemy, że jej tam nie było, tak, na tej galaktyce, a potem pojawia się i po tym wybuchu słabnie, więc sam wybuch to trwa kilkanaście, kilkadziesiąt dni, ale wiadomo, że on zaszedł kiedyś.
Dawno, dawno, dawno.
To jest właśnie ciekawe, że obserwujemy tylko i wyłącznie przeszłość.
Można nagrywać, zdjęcia robić?
Dobrze, to dziękujemy.
Jest jakieś podłączenie do sprzętu?
Jest kamera, ta czerwona, to jest kamera, tak.
Aha. Tak.
I w zasadzie tylko przez kamerę obserwujemy, bo jest kamera naukowa
Aha. Bezpośrednio się nie obserwuje, tak?
i bezpośrednio raczej nie. Do bezpośrednich używamy mniejszych teleskopów tego typu.
Mhm. Aha, tutaj, tak? Okej.
Dobrze. Dziękujemy bardzo.
Dzięki, dzięki.
Czekamy.
Dziękujemy.
Dziękujemy, ale fajnie jest.
A jak było zaćmienie księżyca niedawno, to też tutaj też obserwowałam?
No to tak słabo, pochmurno było.
Właśnie było zachmurne, nie?
Właśnie było bardzo słabo.
No było super.
Dzień wcześniej. Dzień wcześniej, dzień później było wiele lepiej. Nie możemy zamówić pogody.
Do widzenia.
10.
Zejdziecie?
A to faktycznie jeszcze rozumiem od pogody zależy, tak? Jak są chmury, to nic nie widać, tak jak dzisiaj.
No nic nie widać.
Mhm. Chmury.
Chmury, dokładnie.
<laughs> Jasne. Czyli musi być czyste niebo, bezchmurne najlepiej, tak? I ciemne, tak?
Tak, to nie może być nawet chmura wysoka, bo zafałszuje te wszystkie wyniki obserwacji.
Mhm.
No.
Nie ma okna, tak.
I ciemno, czyli...
<laughs> Znaczy zamykane jest, rozumiem, tak? To się jest taka roleta.
Tak.
To się opuszcza do dołu.
Zębatka jest.
Tak. Dobra.
No szkoda, że nie można tutaj sobie poobserwować, prawda?